O leżącej na skrzyżowaniu ruchliwych dróg Chojnie mówi się, że to prawdziwy tygiel historii. A jednocześnie dowód na to, jak daleko właśnie historycznie odeszliśmy od czasów, gdy runęły z kościoła Najświętszej Marii Panny dzwony.
Kilka ostatnich lat to prawdziwy renesans Chojny, znanej też jako Königsberg-Neumark, położonej w południowej części regionu nad rzeką Różycą. Ale jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych stara gotycka zabudowa była morzem ruin, zupełnie nie kojarzących się z bogatym ośrodkiem kupieckim z końca czternastego i początku piętnastego wieku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w pozostałościach po kościele Najświętszej Marii Panny powstały sceny do filmu Larsa von Triera Europa, nagrodzonego później na festiwalu w Cannes. Wielu artystów uległo urokowi ruin tej budowli, tak jak i wielu artystów budowlę tę tworzyło, a obecnie uczestniczy w jej odbudowie. Coś niezwykle pięknego jest w tym świecie ruin, plątaninie rusztowań i zachowanych elementów dawnej świetności, połączonych w trudach odbudowy.
Żeby zrozumieć niesamowitość tego miejsca, trzeba nie tylko je zobaczyć. Trzeba poznać paradoksy losów kościoła Najświętszej Marii Panny, żeby zrozumieć zawiłość jego historii. Przetrwał wojny, ale zniszczyli go wyzwoliciele. Zapomnieli o nim ci, którzy wojnę wygrali. I dopiero z inicjatywy tych, którzy wojnę wywołali, którzy ją przegrali, rozpoczęto myśleć o jego odbudowie. I wspólnie, Polacy i Niemcy, specjalnie utworzona fundacja, Wojewódzki Konserwator Zabytków, władze kościelne rozpoczęli pracę, gigantyczną pracę nad odbudową tej monumentalnej świątyni. I co jest ważne, świątynia ma ekumeniczny charakter. Tutaj wspólnie modlą się Polacy i Niemcy, bo Boga mamy przecież takiego samego, tego samego.
Dwanaście dni po wyzwoleniu Rosjanie podpalili kościół, a spadający w czasie pożaru dzwon dopełnił ogromu zniszczenia. Z bogatego wyposażenia nie zostało nic, poza fragmentami fresków i polichromii w kaplicach okalających trzynawowe wnętrze kościoła. Ukazują ukrzyżowanie Chrystusa, symbole ewangelistów, wizerunki świętych, motywy roślinne. Freski pochodzą z piętnastego wieku i należy przypuszczać, że i one zostaną odrestaurowane.
Dzisiaj mozolne prace rekonstrukcyjne przynoszą niezwykły efekt. To, co zostało i to, co zbudowano na nowo, w nowych historycznych realiach współpracy Niemców i Polaków, budzi uznanie i podziw. Dawne kolumny i służki podtrzymujące kiedyś gotyckie sklepienie sąsiadują z nowoczesnymi kolumnami z wysokiej klasy betonu. Stare cegły harmonijnie skomponowano z nowymi, obudowującymi kolumny. Okres największej świetności kościoła, którego budowę rozpoczęto w tysiąc trzysta osiemdziesiątym dziewiątym roku, to początek piętnastego wieku, gdy znany architekt Henryk Brunsberg ustalił konstrukcję świątyni. Pełne barw i efektów światłocieniowych glazurowane cegły tworzą wokół całego kościoła okazałe wimpergi, bardzo charakterystyczne dla budowli gotyckich tej części Europy i podziwiane przez odwiedzających dzisiaj szczególnie chętnie. A jeden z niestrudzonych inicjatorów odbudowy, ksiądz prałat Antoni Chodakowski, sam często oprowadza gości z wielu krajów Europy, przybliżając im historię dawną i współczesną historię kościoła.
Piękna tej starej budowli nie zniszczyła brzydota sąsiedztwa prostopadłościennych bloków, zbudowanych jakby złośliwie właśnie tutaj w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Wręcz przeciwnie, odbudowany kościół stał się jeszcze wymowniejszym symbolem możliwości pojednania. Pojednania Polaków i Niemców. A ta świątynia stała się przykładem tego pojednania dużo bardziej ważnym niż jakiekolwiek rozmowy polityczne.